Jakiś czas temu, z okazji 11 listopada, czyli naszego Narodowego Święta Niepodległości, opowiadałem wam o tym, jak Polska odzyskała niepodległość. Dzisiaj stwierdziłem, że nagram drugą część tej historii i opowiem o początkach drugiej RP, a może nawet rządach sanacji. Zapraszam. Dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Age of History 3. Dzisiaj, tak jak już mówiłem, kontynuujemy serię historyczną i omówimy sobie początek drugiej RP. Zdecydowałem, że w Age of History będę głównie robił historię, to tak przypominam dla tych, którzy nie wiedzą, ze względu na to, że Age of History jak na razie nie jest żadną trudną grą i może się wydawać oczywiście nudne. Będzie to takie połączenie zwykłego gameplayu z historią. Przy okazji jeszcze na samym początku jedno ogłoszenie. Wystartował mój serwer Minecraft, więc jeśli ktoś z was chce zagrać, to zapraszam na Discorda. Zapraszam również do głosowania w referendum odnośnie tego Minecrafta. Na kanale referendum bez problemu znajdziecie. I to na tyle, jeżeli chodzi o ogłoszenia. Postaram się też bardzo nie reagować na to, co się dzieje w grze. Gram oczywiście na scenariuszu w 1920 roku. W Rosji panuje rewolucja. Polska, jak widzicie, ma tutaj jeszcze granicę wschodnią nie ma w ogóle naprawionej. Czechosłowacja zajęła nam Zaolzie i tak dalej. Będziemy starali się to wszystko odzyskać. A zatem naszą historię musimy rozpocząć od całkowitych podstaw. Jak zapewne wiecie, każde państwo posiada jakieś swoje podstawy ustrojowe. Obecną podstawą ustrojową Polski jest konstytucja z roku 97. Mówię o trzeciej RP. Druga RP również miała taką konstytucję, była to konstytucja marcowa, uchwalona 17 marca 1917 roku, choć jej projekty powstały już w roku 1917. Ta konstytucja wprowadzała w drugiej RP ustrój demokracji parlamentarnej, określała, że władza zwierzchnia należy do narodu, no który wiadomo sprawuje ją poprzez swoich pośredników, takich jak władza ustawodawcza, władza wykonawcza. Oczywiście władzę ustawodawczą stanowił Sejm oraz Senat, podobnie jak dzisiaj władza wykonawcza to był prezydent wraz z rządem na czele z premierem. Władzę sądowniczą tutaj niezmiennie, zgodnie z monteskiuszowską zasadą trójpodziału władzy, stanowiły niezależne sądy. Jeżeli chodzi o Sejm, to kadencja trwała 5 lat, czyli o rok dłużej niż dzisiaj. Wybory były pięcioprzymiotnikowe, czyli powszechne, równe, tajne, bezpośrednie oraz proporcjonalne. Dodatkowo Sejm składał się z 444 posłów, czyli o 16 mniej niż dzisiaj. Polska była krajem, w którym wprowadzono równouprawnienie pod względem głosowania, zarówno kobiety, jak i mężczyźni mogli brać udział w wyborach. Ciekawe, Sejm miał również prawo do samorozwiązania większością 2/3 głosów, to jest bardzo podobne do dzisiaj, ale oprócz tego mógł go również rozwiązać prezydent za zgodą 3/5 Senatu, czyli po prostu 60%. Ustanowiono również prawo, że Sejm ma prawo do podciągania do odpowiedzialności prezydenta, a także konstytucyjnych ministrów w rządzie. Jeżeli chodzi natomiast o Senat, bo tak jak wspomniałem, w drugiej RP parlament składał się z dwóch izb, składał się on ze 111 senatorów, kadencja również trwała 5 lat i wybory również były pięcioprzymiotnikowe. Troszeczkę inaczej niż dzisiaj było z prezydentem, ponieważ prezydent był wybierany nie na 5, tylko na 7 lat i nie wybierał go naród w wyborach powszechnych, tak jak chociażby my wybierzemy za rok prezydenta, będę w tych wyborach głosował, już będą moje to czwarte wybory, w których będę brał udział, tak nawiasem mówiąc.
Tylko wtedy prezydenta wybierało Zgromadzenie Narodowe, czyli połączone izby Sejmu i Senatu. Prezydent oczywiście stał na czele władzy wykonawczej, był głową państwa, zwoływał i otwierał posiedzenia Sejmu i Senatu. Był również zwierzchnikiem sił zbrojnych, na wypadek wojny miał prawo do mianowania naczelnego wodza, posiadał również prawo łaski. Do jego kompetencji również należało mianowanie premiera i na wniosek premiera ministrów w rządzie. Co ciekawe, to każdy akt prezydenta na samym początku musiał mieć kontrasygnatę, czyli takie potwierdzenie odpowiedzialnego za dane zagadnienie ministra. Jeżeli chodzi o sądownictwo na początku drugiej RP, to było ono, wiadomo, mianowane, sędziowie byli mianowani przez prezydenta, byli oni niezawiśli i niezależni, a ich wyroki zapadały wyłącznie na podstawie obowiązujących ustaw. I to są tak naprawdę podstawy ustrojowe na początku drugiej RP, co będzie istotne chociażby w kontekście późniejszego zamachu majowego, kiedy Piłsudski przejmie władzę i sporo się w tej kwestii pozmienia, zwłaszcza w przypadku prezydenta, ale o tym powiem potem. W tym poprzednim filmie omawiałem również, jak doszło do tego, że Polska miała takie, a nie inne granice. Koniec końców obszar Polski wynosił w 21 roku 388,6 tysiąca kilometrów kwadratowych, rzecz jasna, a jego populacja wynosiła jakieś 27 milionów. W roku 39 będzie to ponad 35 milionów. Od samego początku jednak Druga Rzeczpospolita nie była krajem jednolitym narodowo. Polacy stanowili jedynie 64% społeczeństwa. Jeżeli chodzi o pozostałe narody, to byli to wiadomo Ukraińcy, Niemcy, Białorusini i tak dalej, i tak dalej. I w momencie powrotu na mapę Polska stanęła przed bardzo poważnym wyzwaniem, ponieważ przez cały okres I wojny światowej i wojny polsko-bolszewickiej, szczególnie wschodnie terytorium Polski uległy bardzo dużemu zniszczeniu. Już pomijam to, że każdy zabór, każde terytorium, które wcześniej znajdowało się pod zaborami, w zależności od tego, pod którym zaborem było, było w różnym stadium rozwoju. Jeżeli chodzi o to, które ziemie były najlepiej rozwinięte, to były te, które znajdowały się, to najlepiej rozwinięte były te, które znajdowały się pod dawnym zaborem pruskim. I to, że zachód Polski był dużo lepiej rozwinięty od wschodu Polski, przyczyniło się do utworzenia podziału na Polskę A i Polskę B. I powiem wam uczciwie, to jest widoczne w Polsce do dzisiaj. Województwo dolnośląskie, województwo zachodniopomorskie, wielkopolskie jest dużo bardziej rozwinięte niż województwo podkarpackie czy lubelskie. To się co prawda już zmniejsza, ale dalej jest to niestety widoczne. I taką linią podziału była w sumie Wisła. Na podstawie Konstytucji Marcowej w 1922 roku w listopadzie w Polsce odbyły się wybory parlamentarne. Jednak żadne ugrupowanie nie uzyskało wtedy większości w parlamencie. Marszałkiem Sejmu został wtedy Maciej Rataj. W grudniu 1912 roku odbyły się też wybory prezydenckie. Oczywiście w Zgromadzeniu Narodowym. 9 grudnia Zgromadzenie Narodowe wybrało Gabriela Narutowicza z PSL-u Wyzwolenie na pierwszego prezydenta drugiej RP.
To, co jest istotne, to fakt, że przeciwko tej kandydaturze była endecja i to niestety doprowadziło do tego, że 16 grudnia prezydent Narutowicz został zamordowany przez Eligiusza Niewiadomskiego, który był fanatykiem endecji. Głową państwa wtedy został marszałek Sejmu, tak naprawdę do czasu wyboru jego następcy. A więc Narutowicz był prezydentem dosłownie kilka dni. 20 grudnia tego samego roku Zgromadzenie Narodowe wybrało kolejnego prezydenta, czyli Stanisława Wojciechowskiego. Również z PSL-u, ale tym razem nie Wyzwolenie, tylko PSL-u Piast. Bardzo istotnym wydarzeniem z punktu widzenia polskiego parlamentaryzmu jest podpisanie w maju 1923 roku przez ugrupowania Prawicy i Centrum Paktu Lanckorońskiego. W wyniku tego paktu powstała koalicja Endecji, Kadecji oraz PSL-u Piast. I tą koalicję nazywano Hienopiastem. Koalicja ta zdobyła w parlamencie przewagę, w wyniku czego Wincenty Witos został premierem Polski. Jest to bardzo istotna postać, należy on do grona jednego z sześciu ojców niepodległości. I ta nowa koalicja przejęła władzę w obliczu permanentnego kryzysu w Polsce. Panowała trudna sytuacja gospodarcza i społeczna. W kraju był kryzys gospodarczy oraz wybuchła hiperinflacja. Dodatkowo we wrześniu 23 roku w kraju wybuchły strajki pracowników przemysłu górniczego, włókienniczego i hutnictwa. W listopadzie 23 roku strajki wymknęły się spod kontroli i przekształciły w regularną walkę w Krakowie, która została spacyfikowana przez siły rządowe. W związku z tym rząd Wincentego Witosa podał się do dymisji, a gospodarka krajowa praktycznie się załamała. Na miejsce Witosa prezydent Wojciechowski powołał na premiera Władysława Grabskiego, którego celem stała się naprawa gospodarki Polski. I jako że ten nowo powołany rząd, który miał być rządem fachowców, nie miał poparcia parlamentarnego, parlament zgodził się na to, by nowemu rządowi nadać specjalne uprawnienia, które pozwolą mu skutecznie działać dla dobra kraju. I co ciekawe, nie licząc rządów sanacji, to rząd Grabskiego przetrwał najdłużej w drugiej RP. Grabski był premierem ponad 2 lata. W czasie jego rządów oczywiście przeprowadzono liczne reformy, wprowadzono poważne cięcia budżetowe, zreformowano podatki, a także wprowadzono podatek majątkowy. Dodatkowo taką jedną z najważniejszych reform była reforma walutowa i wprowadzenie złotego, czyli waluty, którą mamy do dzisiaj w Polsce. W 25 roku przeprowadzono także reformę rolną. Dzięki temu, że rząd Grabskiego nabrał pożyczek wśród rządów zagranicznych, m.in. w USA, podjęto się budowy magistrali kolejowej ze Śląska na Pomorze, a także rozbudowano port w Gdyni. Ten rząd zaliczył również kilka dość istotnych porażek. W roku 25 wygasła umowa celna z Niemcami, która gwarantowała to, że na rynek niemiecki trafiał polski węgiel i to w dodatku bez cła. To się oczywiście bardzo negatywnie odbiło na polskiej gospodarce, ponieważ straciliśmy możliwość eksportu praktycznie najważniejszego polskiego dobra.
Oprócz tej jednej porażki, taką istotną rzeczą jest również porażka dyplomatyczna polskiego rządu, jaką był traktat w Locarno. Traktat Locarno to był traktat, co prawda niemiecki, podpisany z państwami zachodnimi, zgodnie z którym uznano nienaruszalność niemieckiej granicy zachodniej. I czemu to jest porażka rządu Grabskiego? No z tego powodu, że nic nie było mówione o granicy wschodniej, której Niemcy, wiadomo, nie chciały uznać, ponieważ utraciły Pomorze Gdańskie oraz Wielkopolskę. No i oczywiście część Górnego Śląska, która przypadła Polsce. Po tej porażce rząd Grabskiego podał się do dymisji. Wojciechowski powołał w miejsce Grabskiego nowy rząd, który jednak również sobie nie radził. W wyniku czego w maju 1926 roku na fotel premiera wraca Wincenty Witos. A skoro jesteśmy już w temacie 26 roku, wtedy do polskiej polityki powrócił pewien bardzo istotny i długo zapamiętany gracz. Mam na myśli oczywiście Józefa Piłsudskiego, który powróci do władzy i to w wielkim stylu. Jakkolwiek by to oczywiście nie brzmiało. Jeżeli chodzi o to w ogóle, dlaczego doszło do zamachu majowego, bo to o tym teraz mowa, no to tak jak już wspomniałem, mimo tych reform, które przeprowadził Grabski, to państwo polskie znalazło się w bardzo trudnej sytuacji, przede wszystkim politycznej, ale również dalej gospodarczej. Wojna celna z Niemcami bardzo mocno odbijała się na polskiej gospodarce, a w kraju zaczęła znowu rosnąć inflacja, dodatkowo bilans handlowy był ujemny. Wobec tego Piłsudski, który o taką sytuację obwiniał rządy tzw. sejmokracji, uznał, że rządy demokracji parlamentarnej w Polsce po prostu nie zdały egzaminu i trzeba z nimi skończyć. I rzeczywiście miał w tym trochę racji, bo jak sobie porównacie to do dzisiaj, to w Polsce od 2007 roku rządy są stabilne. Kadencje trwały równe 4 lata, kadencji nie skracano, jeżeli rządziła jedna partia, to rządziła, nie podawali się do dymisji, mieli stabilne większości. W drugiej RP rządy zmieniały się co chwilę. Sam Wincenty Witos, nawiasem mówiąc, którego Piłsudski absolutnie nie chciał na premiera, a jak przypomnę, tak jak powiedziałem przed chwilą, Wojciechowski powierzył mu misję tworzenia rządu, Witos był premierem 3 razy. W tym krótkim okresie tych, powiedzmy, 7 lat istnienia drugiej RP. No liczę od 1919 roku. Nawet możemy policzyć 4 lata od momentu nowej konstytucji, czy tam 5 lat. To są 3 razy bycie premierem. Donald Tusk też był premierem Polski 3 razy, ale od 2007 roku do 2024 to jest lat 17. A więc Piłsudski nie chciał, by Hienopias doszedł do władzy, dlatego przeprowadził zamach stanu. W nocy z 11 na 12 maja 1926 roku oddziały wojskowe, które były wierne Piłsudskiemu, ruszyły na Warszawę. Prezydent i rząd schronili się wtedy w Wilanowie, a w Warszawie wybuchły walki zbrojne.
Walki trwały 3 dni, a rząd nie mógł się skutecznie bronić, ponieważ do Warszawy nie mogły dotrzeć posiłki przez nich wezwane, głównie przez to, że wojskowy pucz poparły partie lewicy, a także kolejarze, którzy po prostu zrobili strajk. W samym zamachu zginęło 379 osób, a 900 odniosło rany. 14 maja 26 roku premier Witos oraz prezydent Wojciechowski podali się do dymisji. Władzę w państwie zgodnie z konstytucją przejął marszałek Sejmu Maciej Rataj. Po zamachu majowym 1 czerwca 26 roku nowym prezydentem Polski został chemik Ignacy Mościcki, który był zwolennikiem Józefa Piłsudskiego. Co ciekawe, na samym początku po zamachu większość partii zasiadających w parlamencie popierała zamach majowy, a wyrazem tego poparcia było uchwalenie tzw. noweli sierpniowej z 2 sierpnia 1926 roku. W jej wyniku została zmieniona konstytucja, która bardzo mocno wzmocniła kompetencje władzy wykonawczej, a szczególnie prezydenta. Od tej pory prezydent miał prawo do rozwiązania parlamentu oraz wydawania dekretów, które miały moc ustaw. I te zmiany są na tyle istotne, że to jest początek panowania w Polsce takiego troszeczkę pełzającego autorytaryzmu. Od tej pory zaczyna się ograniczać swobody obywatelskie. No wiadomo, ograniczono parlament, który Piłsudski uważał za nieefektywny. A ja w międzyczasie sobie troszeczkę podbijałem, jak pewnie niektórzy z was zauważyli. Rozwijam sobie gospodarkę. Polska ma 1300 ekonomii, to niedobrze, trzeba by to dogonić. Przydałoby się teraz zjechać Niemcy. Jak? Francja zjadła Belgię, co ciekawe. Trzeba zbudować potężną polską armię. Będąc jednak jeszcze w tym temacie, to warto powiedzieć, że z czasem polityka prowadzona przez Piłsudskiego cieszyła się coraz większym niezadowoleniem wśród polityków w Polsce. Coraz więcej partii politycznych zaczęło sprzeciwiać się polityce rządu, no i byli za to usuwani z różnych urzędów administracyjnych. Więc mamy tutaj po prostu już jawny autorytaryzm, zwalczanie opozycji i tak dalej. Zresztą takie poważne zwalczanie opozycji to się w Polsce dopiero zacznie, ale po 29 roku. W 1927 roku z inicjatywy Józefa Piłsudskiego powołano BBWR, czyli Bezpartyjny Blok Współpracy z Rządem. Na czele tego związku stanął Walery Sławek, który był bliskim przyjacielem Piłsudskiego. I to była taka organizacja, do której oczywiście mógł wstąpić każdy, kto zgadzał się z polityką rządu, czyli z polityką sanacji. I to, że BBWR powstał, to był sygnał Piłsudskiego dla partii politycznych, który miał jeden wydźwięk, że Piłsudski nie zwiąże się z żadną z tych partii. Dlatego też zaczęła się przeciw niemu tworzyć opozycja polityczna. W 1928 roku w Polsce odbyły się wybory i BBWR uzyskał w nich zaledwie 25% głosów. Doprowadziło to oczywiście do tego, że obóz sanacyjny nie uzyskał większości w parlamencie. Fakt tego, że BBWR nie miał tej większości w parlamencie, a co za tym idzie, nie mógł uchwalać ustaw, a co ważniejsze, nie mógł uchwalać zmian w konstytucji, Sprawił, że w Polsce rozpoczęła się poważna walka polityczna pomiędzy rządem a opozycją. Ale o tym, jak do tego doszło dokładnie, to powiem już w kolejnym filmie, ponieważ rządy sanacji to jest zbyt obszerny temat i zbyt ważny, by mówić o nim w taki sposób, jak dzisiaj opowiedziałem o początkach drugiej RP. Myślę jednak, że najważniejsze informacje zostały przekazane. Skupmy się teraz jeszcze na tym, by uzyskać terytorium od Niemiec, bo jak widzieliście, na wschodzie już prawie wszystko uzyskałem. W sumie to cała Europa mnie zrywalizowała i nie mam z kim wziąć sojuszu. Z Rumunią chyba mogę, dobra, to z Rumunią spróbuję. Bo chciałbym jeszcze zaatakować Niemców o odzyskanie Śląska, chociażby i Warmii. Tutaj chciałbym, wiecie, respektować politykę Dmowskiego. Dmowski i jego partia miały taki program w okresie drugiej RP, o tym nie wspomniałem, dlatego wspomnę jeszcze teraz, żeby inkorporować do Polski obszary, w których jest przeważająca liczba Polaków. No dlatego postaram się to teraz zrobić, a w tym celu muszę jeszcze troszeczkę sobie nakupować rozwinięć z dziedzictw cywilizacji. A widzę, że Republika Weimarska nie ma sojuszników. Ja mam sojuszników dwóch, Rumunię i Wielką Brytanię, atakujemy. Może sobie poradzimy z nimi, chociaż wątpię. A zaczniemy od próby zniszczenia niemieckiej armii, co się w sumie jak na razie udaje. Kilka kluczowych bitew trzeba po prostu wygrać i zniszczyć tą armię, która tu ucieka co chwilę. Bo potem będzie z nią problem, ja wam gwarantuję. Ale udało się. Coś tam poniszczyłem. I dzięki temu mamy 66% war score'a, 70 prawie. No to cyk, okupujemy teraz terytorium. O, widzę też, że Wielka Brytania i Rumunia mi pomaga. Dobrze, ale i tak większość Niemców skupiło się na mnie, gdzie i tak naprawdę wspaniale, że udało się ich pokonać w tych bitwach. Teraz okupujemy tutaj ziemię. Dobra, wygrałem. Łatwo. Odpowiednie sojusze i możemy się bawić. Nie zabiorę tym Niemcom za dużo, co prawda, a to jeszcze raz ich może pokonam. Poczekam jeszcze do jednego pokoju i tak już mamy ładne terytorium. Taka mini, mini pierwsza RP mi wyszła. Tylko teraz jest problem, że nie zarabiam w ogóle, ale to luzik, jakoś się to spłaci. Mogę sobie wziąć nawet pożyczki, tak z dwie, żeby spłacić zadłużenie i rozpocząć korowanie, bo wybuchałyby mi bunty. Też trzeba nawrócić prowincję. Tutaj też widzę, że nie, pogańskie są terytoria, ale tutaj nie jest zbugowane i mój kraj jest katolicki. Bardzo dobrze. Będzie stabilniejszy. Wygasł mi sojusz z Wielką Brytanią. Wielka Brytania chciałaby znowu, prawda? Nie, nie chcę, kurczę, to wiem co zrobię. Wyślę jej pieniądze. To jest właśnie sztuczka, że wysyłasz pieniądze i państwo lubi cię ponad limit, 99 punktów i już chcę sojusz, dziękuję. I Niemcy też zaczęły mnie lubić, proszę, <laughs> potem jak przegrały wojnę. Belgię w ogóle przejęły, to może byśmy spróbowali Niemców zmusić do tego, żeby oddali tą Belgię. Ja myślę, że to będzie dobry pomysł. Tak, skończył się sojusz, skończył się pokój z Niemcami. Oj, ja tylko nie mam manpowera, dobrze, to nazbierajmy tego manpowera trochę. Spłaćmy też od razu te pożyczki moje, niech już tak będzie. Nazbieram 50 tysięcy manpowera i atakujemy. Jest rok 1991. Jezu, 70 lat tylko minęło. O i Francja chce sojusz, no pewnie, że tak. W takim razie, skoro wspierają mnie Francuzi, to już nawet nie trzeba czekać, raczej bez problemu Niemców pokonamy. A, bo Brytyjczycy mnie nie wspierają jednak. Dobra, już wspierają. Zapraszam do tanga. Armia na full i teraz ja toczę pierwsze bitwy z Niemcami, od razu gonimy ich armię. Oj, wbijają się we mnie, przegram tę bitwę. A nie, wygrałem jednak, luzik. Teraz trzeba to wszystko tylko porozbijać i będzie po zabawie. 83% warscora, Niemcy pokonane. Jezu, tak szybko.
Dajcie mi pieniążki, 900 golda, uuu, dużo, to spłacę wszystkie. Dobra, to nie, inaczej, ja chcę terytorium Śląska Dolnego i tylko tyle mogę? Dobra, Śląsk jest najważniejsze, bierzemy tyle. Granice nawet spoko, korujemy i nawet nie jestem zadłużony, o dziwo. Ale armia mi się odnawia, czyli zaraz się zadłużę. No, już mówiłem, że tak będzie. Idziemy jeszcze na ZSRR. Oj, tylko chyba za szybko grę mam. Próbujemy odzyskać ziemię Ukrainy, tak żeby już ładnie te granice wyglądały. Idziemy na Moskwę. Polacy znowu w Moskwie, czemuż by nie. Zawsze na propsie Polacy w Moskwie. System sądowniczy, międzynarodowa zgodność w prawie. Oczywiście, że tak. Wprowadzamy reformy jak Grabski. Związek Radziecki jest pokonany. Dziękuję bardzo. Żeby tylko nie przekroczyć agresywnej ekspansji, ale myślę, że z tym... O, właśnie, dostęp do morza sobie zrobimy i pobudujemy tam port. Taki wiecie, jak w Gdyni. I bierzemy takie granice. Myślę, że będzie ok. Proszę bardzo, druga RP się trochę rozrosła. Myślę, że ojcowie niepodległości byliby ze mnie dumni za zrobienie takich granic. Wiecie w ogóle, że niby ta Polska taka potężna, jest dopiero 14 w ekonomii? A jakby trochę podboostować ekonomię w prowincjach losowych, Gdańsk, Kraków to są najważniejsze prowincje moje. Nie, dalej 14. Jaką ekonomię mają inne państwa? Francja, Wielka Brytania, no widzicie, jak zwykle jestem zacofany. Ale to się da łatwo dogonić. Wystarczy trochę tę ekonomię podboostować, zmniejszyć wydatki na armię, no i już 90 golda mamy. Wielka Brytania pewnie ma ze 400, ale to jest Wielka Brytania, ona zaczynała z lepszego poziomu. Dobrze, moi drodzy, ale nie będziemy tego kontynuować, ponieważ tak naprawdę w tym momencie, mając takie sojusze, już nikt nie jest w stanie mnie pokonać. Ja też mam bardzo potężną armię, jedną z najlepszych na świecie. To chciałem wam przekazać, jeżeli chodzi o historię, to przekazałem. Spodziewajcie się jeszcze jednego filmu, w którym omówię rządy sanacji. A nagram go pewnie jakoś niedługo, też teraz będziemy robić cykl, że będzie się codziennie zmieniała gra i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Czekam jak zwykle na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!